Nie no, pierwszy raz.
O kurwa.
Mam lokalizację, mam tego, picie, jakieś kanapkę, idę.
Cztery godziny, o kurwa. Nieźle.
Żartuję, debilu.
<laughs> Dobra.
<laughs> Cztery godziny!
Mam jakieś picie, mam jakieś picie, kanapkę i idę. <laughs> Mam jakieś picie, kanapkę i idę. <laughs> O kurwa. Nie no, powiem ci szczerze, uwierzyłem, u, uwierzyłem.
Mm. A. Ja, cztery godziny drogi.
U, uwie, uwierzyłem, tak sobie myślę, Zambrów, kurwa, wiesz, tak wiocha.
<laughs>
To w sumie byłoby to możliwe, nie? <laughs> O kurwa. <laughs> Lol.
Dobra, idę.
<laughs>
Dobra.